Polski zawodnik mieszanych sztuk walki, Rafał Moks, zmarł 18 listopada w wieku 36 lat. Prawdopodobną przyczyną zgonu jest skok z wysokości. Rafał był znany ze swoich znakomitych umiejętności parterowych. Na zawodowych ringach stoczył łącznie 19 walk, z których 11 wygrał i 8 przegrał. Ostatnią walkę stoczył w 2016 roku. Polski aktor filmowy i dubbingowy Marcin Kudełka zmarł 24 listopada w wieku 59 lat. Największą popularność przyniósł mu dubbing tytułowego bohatera w Johnny Bravo. Polski aktor, reżyser i wieloletni dyrektor teatrów Andrzej Rozhin zmarł 17 listopada w wieku 82 lat.